Cześć! A dzisiaj zagrajmy sobie w cat game, w kocia gra. To jest dlaczego? To jest moje konto. To jest moje konto. Czyli nie możesz wylogować. Już nic nie robi. Dobra. O, coś idzie, coś idzie. Dobrze. No to mam wszystkie kotki. Zobaczcie, mam wszystkie kotki. Dobra. Tutaj, ojejku. Nie mogę poruszyć. To jest moje ciastka. Ja gram minigiery. Ja gram minigier. Trzy, dwa, jeden i stop. Dobrze, już zagrałam. Wróciłam. Dobrze. Ja tylko ja już nie będę żadny grała. Dobra. O, jakieś V I P. Enjoy week for free. Nie chcemy. Enjoy week for free. Dobra, mamy. O, to jest. Mam wiadomość. To jest M M A. To dziwne D M A. No. Patrzcie, to jest moje V I P. Dobra. Ojejku. Zobaczymy na Colda. Colt pójdzie. Woo! Blue! Niestety nie mam żadnego klejnotu już. Wszystko wyprzedane. Zobaczcie. Sz, ile, patrzcie, ile to jest. O, będzie dziś księdz. Ehm, dobra, ja zbieram pońcy i, i bądź. Spokojnie. Trzy, dwa, jeden, już. Dobra, weźcie. Niestety zostało tylko pieniądz. Ja, ja kupię wszystko. Ja, okej, zapauzuję. Ja, ja, ja udekorowam cały pokój i stop. Yes, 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 let's go, let's go! Mamy dzisiaj pięć kotów. Zobaczcie na pięć kotów. Nazywa się mm, masaż Lenka. Lenka to jest e, nowe imię na premium.
Masaża brody. To jest taki... To jest masaża... Uuu, jak spa. I oczyszczanie soku. Dobra. No to w każdym razie lecimy o nowego kotków. Kotków. Yy, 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 konto już teraz, ponieważ ja mam tylko nowe aktualizacje, tylko Hot Spring. I gotowe, to jest nowego. Róbcie. Yy, bijecie klub, klubu na przykład. Dobra, poczekajcie. Okej, to jest nasz klub. To jest moje klubu. Wow, Jingle Cat. Dobra, to jest moje. Nie mogę klikać. Ach. Wow, nazywa się Emma. Moje klubu. A gdzie jest moje memory? O, to jest moje. To jest, nazywa się Paulina Cat. A te pancakes. Dobra, ja wezmę pancakes. Po, mi się podoba. No dalej. Może ja przerwę nagrywanie. Dobra, to już zrobiłam. Dobrze. Ja na żywe świecie jest słodki kotek. E, poczekajcie, zapauzuję. Ja idę grać do game'a, ponieważ ja muszę kolekcjonować pieski. No to stop. Dobra, nie trafiłam pieska. Dzisiaj jest bardzo mało procenta, już nie będzie do zdobycia. Ale mamy już zdobycia już kotów. Patrzcie. Niestety nie mogę kupić, bo kosztuje, nie mamy gifta. Dobra. Ja użyję i klikam i... Uuu. Czyli... O, co to jest? Ojejku. Nie, nie chcę. Ty, ty, ty. Co się dzieje? Co się dzieje? Co to jest? To jest jakiś prezent. A co to jest? Rocks. Ale nie widać. Napisane. To jest napisane Rocks New. Dołączę na kolekcji. A gdzie jest Rocks? No wyjdziecie na Rocks. Tak, to jest Rocks.
O, niestety nie mogę. Jest za mało. Mm. Poczekaj na sekundę. To już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję zdobię, zdobyć premium key. Do widzenia. Trzy, dwa, jeden i... I... Puf!